Andrzej Baryła, witam Państwa w ten szczególny wieczór. W Wigilię spotykamy się przy świątecznych stołach, łamiemy opłatkiem i kolędujemy. A po wspólnej wieczerzy wierni uczestniczą w nocnej mszy pasterskiej, która upamiętnia oczekiwanie i modlitwę pasterzy zmierzających do Betlejem.
Wigilia, czas oczekiwania na przyjście Jezusa. W polskiej tradycji noc szczególna, pełna symboliki niespotykanej w innych krajach. Jest opłatek, jest czytanie Pisma Świętego, jest też dwanaście potraw symbolizujących dwunastu apostołów, a to tylko część wielowiekowej tradycji.
Gospodynie przygotowują biały obrus na stół. To jest ten ołtarz, na którym chcemy mieć świadomość, że rodzi się Jezus. Pod, pod obrusem kładziemy sianko jako to żłóbek dla Pana Jezusa. Często właśnie kładzie się również figurkę Pana Jezusa. To wszystko jest takim elementem zewnętrznym, który ma nam pomóc w przeżywaniu tej kolacji, która przygotowuje nas do świąt Bożego Narodzenia.
A czym jest dla wiernych Wigilia? Jak ją przeżywają?
To jest taki jakby e, ten koniec, to co najwięcej czekaliśmy przez ten cały adwent, prawda, to do, do czego ten prowadził cały adwent, ten czas przygotowania wreszcie doszedł do tego takiego swojego maksimum, prawda, który w tą Wigilię wreszcie rodzi się i przychodzi do nas Jezus Chrystus, Pan Bóg. Także czekamy na Niego wspaniale.
Duchowni przypominają, by w całym zgiełku przygotowań do świąt nie zatracić ich prawdziwego sensu i znaczenia.
Jest takie niebezpieczeństwo, że w tym przygotowaniu do świąt możemy zatracić to, co jest właśnie najistotniejsze, a najistotniejsze są relacje, które mamy pogłębić w tym czasie, relacje z Panem Bogiem, ale szczególnie relacje nasze rodzinne.
Kiedy składamy sobie życzenia, kiedy dzielimy się tym opłatkiem, kiedy mówimy sobie ciepłe słowa, to, to jest moment idealny na to, żeby um, wszelkie zwady, wszelkie spory, wszelkie baśnie gdzieś tam odeszły na bok.
O północy w kościołach tradycyjnie odbędą się pasterki, upamiętniające czuwanie i modlitwę pasterzy, którzy jako pierwsi dowiedzieli się o narodzinach Jezusa i głosili Jego przyjście na świat.
Tutaj wszyscy są w domu i taki dom powinien Kościół tworzyć. Tak o Wigilii Miłosierdzia Caritas w Lublinie mówił metropolita lubelski arcybiskup Stanisław Budzik. Było kolędowanie, dzielenie się opłatkiem i wspólna wieczerza, tak ważna szczególnie dla osób samotnych i starszych.
Od przekazania przez harcerzy światełka pokoju rozpoczęła się największa Wigilia Miłosierdzia Caritas w regionie. Światło pokoju symbolicznie rozświetliło świece wigilijnego dzieła pomocy dzieciom, idei, która zrodziła się właśnie w Lublinie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku.
Od prałata Szczęsnego, który jako pierwszy dyrektor Caritas Archidiecezji Lubelskiej wpadł na pomysł, aby w ten sposób przyciągnąć uwagę osób dorosłych na potrzeby dzieci, szczególnie tych najbiedniejszych.
Była świąteczna Ewangelia, modlitwa i błogosławieństwo metropolity lubelskiego. Arcybiskup Stanisław Budzik podkreślił, że ta Wigilia daje najwięcej radości ludziom, którzy potrzebują wspólnoty, i przypomniał, że Jezus stał się człowiekiem, byśmy mogli go dostrzegać w drugim człowieku.
Różne są głody ludzkiego serca, nie tylko głód chleba czy napoju, ale głody, głód spotkania, docenienia, uświadomienia sobie, że też jestem człowiekiem, że mam swoje prawa i że ktoś mnie zauważył.
W Targach Lublin przygotowano Wigilię dla siedmiuset pięćdziesięciu osób, samotnych, starszych, potrzebujących. Ta przestrzeń stała się dziś miejscem wspólnej rodzinnej wieczerzy.
Bardzo ważne spotkanie z ludźmi, z przyjaciółmi. Jest to coś, co jest niepowtarzalne, jest to raz w roku. W rodzina i razem z rodziną, i razem ze wszystkimi. Żyjemy w Lublinie, bądźmy rodziną wszyscy.
Jestem samotny, rodzice umarli i przebywanie z ludźmi e, daje mi taki odskok od rzeczywistości.
Taka namiastka dawnego, prawdziwego domu?
Tak, tak.
Jakoś tak w święta to tak, no z drugim człowiekiem powinno się spotkać i coś powiedzieć. Coś doradzić, wie pani, wesprzeć słowem. No i jest to, dla niektórych jest to ważne, prawda, żeby, żeby jednak coś, no żeby kogoś podnieść na duchu.
Tej Wigilii nie byłoby bez wolontariuszy.
Uważam, że pomoc jest ważna, jest okres świąteczny, warto się skupić nie tylko na tym, żeby przygotować się do świąt, ale i też e, zwrócić na uwagę na to, co jest dookoła ciebie i zainteresować się pozostałymi, którzy potrzebują tej pomocy.
Lubię ludzi i chcę pomagać.
Pani z Ukrainy słyszę, tak?
Tak.
Czyli pomogli pani, teraz pani chce pomóc innym.
Naprawdę tak jest.
W tym roku Wigilie Miłosierdzia Caritas odbyły się też w Chełmie, Puławach, Krasnymstawie i Białej Podlaskiej.
Święta to czas rodzinnych spotkań. Jedni do najbliższych mają kilka kroków, inni kilka tysięcy kilometrów. Dziś w porcie lotniczym Lublin tylko w ciągu półtorej godziny wylądowały trzy samoloty. Dwa z Londynu i jeden z Dublina. Większość osób przyleciała na święta w Polsce.
Tak to jestem sama, a jak dzieci przyjadą, to jestem szczęśliwa, że są, uczestniczą.
Co pani przygotowała na ten świąteczny stół?
Wszystko, co potrzeba. Uszka, barszczyk, pierogi, ryba w różnych rodzajach, śledzie i dobry nastrój.
Ciasto.
<laughs>
Święta za granicą nie smakują tak jak w domu?
Nie, to jest całkiem inaczej. W Polsce jest najlepiej. Czuję się na tą atmosferę świąteczną. Za granicą to nie.
Czekam na córkę i wnusia.
Co roku przylatują, czy to święto, że na święta
Nawet częściej niż raz w roku, także a teraz, no bo bilety tanie są na, na, na święta.
dom żyje?
Żyje, żyje. Już tam dwóch wnusiów czeka na nich z utęsknieniem, aż przyjedzie braciszek, także, także będzie wesoło.
Dzięki Bogu zdążyłem na samolot. Biegłem, biegłem, bo to są święta. Święta są dla rodziny.
Bardzo y, spontanicznie. Po prostu dostałam y, drugi dzień świąt wolny w pracy i zdecydowaliśmy z mężem, że przyjedziemy sobie po prostu nawet na dwa dni, żeby zobaczyć rodzinę. Z rodziną zawsze jest gwarno, wesoło i, i rodzinnie, świątecznie, a no jak do tej, do tej pory spędzaliśmy czas święta tylko we czworo, więc to nawet nie możemy się doczekać.
Rodzinnie zawsze trzeba spędzać święta, nie samemu jak kołek w pracy albo obok pracy, prawda? No także trzeba było wrócić, no i wszyscy się będą cieszyć, ja też.
Dużo osób tam tak w Irlandii spędza święta samotnie w pracy?
No, jest dosyć spory odsetek. Także po prostu niektórzy nie mają po co wracać do Polski, niektórzy mają, ale nie mogą. Także no wie pan, takie życie.
Jest pozwolenie na budowę kolejnego odcinka Via Carpatii. Wojewoda lubelski wydał zezwolenie na realizację tej trasy od Kocka do Radzynia Podlaskiego. Budowa pochłonie ponad sześćset dwadzieścia milionów złotych i jest kolejnym krokiem w połączeniu szybkim ruchem Lublina z Białymstokiem. O szczegółach Michał Hetman.
Wydanie zgody na budowę ma rygor natychmiastowej wykonalności. Nie oznacza to jednak, że wykonawca wejdzie na plac budowy w okresie świąteczno-noworocznym. Pierwsze prace to oczywiście przygotowanie terenu pod park maszyn oraz wycinka drzew. Później usuwanie elementów obecnej infrastruktury drogowej, utwardzanie terenu, wyznaczanie objazdów i cała ta żmudna praca, która doprowadzi do budowy osiemnastokilometrowego odcinka dwupasmowej drogi ekspresowej.
Drogi, która będzie biegła po obecnym śladzie. Inwestycja zakłada realizację dwóch węzłów. Radzyń Podlaski Południe na skrzyżowaniu z istniejącą drogą krajową numer sześćdziesiąt trzy oraz węzła Borki. W miejscu, gdzie w tym momencie się znajdujemy, na skrzyżowaniu z drogą powiatową prowadzącą do miejscowości Ulan Majorat. Będą dwa miejsca obsługi podróżnych, będą dwa mosty, osiemnaście kilometrów drogi ekspresowej generuje konieczność budowy bądź remontu pięćdziesięciu kilometrów dróg lokalnych. Na potrzeby obsługi ruchu lokalnego przewidziano także budowę dwóch podziemnych przejść pieszo-rowerowych oraz montaż sześciu i pół kilometra ekranów akustycznych. Kiedy ona powstanie? Oficjalny termin oddania tego osiemnastokilometrowego odcinka do użytku to dwa tysiące dwudziesty ósmy rok. Patrząc z perspektywy pozostałych odcinków, należy spodziewać się pewnych opóźnień. Dość powiedzieć, że na innych odcinkach sytuacja wygląda tak, że najszybciej ekspresową dziewiętnastką pojedziemy na odcinku obwodnicy Kocka. Tu zaawansowanie prac jest największe. Wiosna dwa tysiące dwudziestego szóstego roku to realny termin oddania tej inwestycji do użytku. Już jeździmy nową nitką. Stara droga jest frezowana, utwardzana. Jak wyglądają prace na dwóch innych odcinkach, które są w realizacji? Od Lublina do Lubartowa, włącznie z obwodnicą tego miasta, poziom zaawansowania prac wynosi około czterdzieści procent. Podobnie ma miejsce sytuacja na północy, od Międzyrzeca Podlaskiego aż do granicy województw lubelskiego i mazowieckiego. Najdłużej na ekspresową dziewiętnastkę w naszym województwie poczekamy na dwóch odcinkach, między Lubartowem a Kockiem oraz między Radzyniem Podlaskim a Międzyrzecem Podlaskim. Tu drogowcy wciąż czekają na wydanie decyzji Z R I T. Kiedy te decyzje zostaną wydane? Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku, tak aby wreszcie można było ruszyć z realizacją tej kluczowej dla całej Polski Wschodniej inwestycji.
Wydłuża się kolejka tirów oczekujących na wyjazd z Polski na Ukrainę. W Dorohusku czas oczekiwania na odprawę wynosi już półtorej doby. Wydłużyła się też kolejka na przejściu w Hrebennem. Spokojnie za to jest na kierunku białoruskim. Tam przewoźnicy odprawiani są praktycznie na bieżąco.
W Dorohusku sytuacja jest coraz trudniejsza. Dziś rano czas oczekiwania na odprawę wynosił trzydzieści sześć godzin. To o dziewięć godzin dłużej niż wczoraj. W kolejce stoi ponad osiemset ciężarówek. Policja wprowadziła buforowanie ruchu na Krajowej dwunastce. Wielokrotnie wydłużyła się też kolejka w Hrebennem z pięciu do osiemnastu godzin. Służby celno-skarbowe oraz Straż Graniczna pracują w pełnej obsadzie.
Świąteczne kolejki to standard. Spedytorzy chcą zamknąć rok kalendarzowy. Służby podpowiadają sposób na szybszy powrót kierowców do Polski.
Przejścia graniczne w Dołhobyczowie czy w Zosinie odprawiają puste samochody ciężarowe, duże, duży ruch samochodów ciężarowych na kierunku wjazdowym do Polski, więc ci przedsiębiorcy, którzy nie będą chcieli oczekiwać na, przed, na przykład przed przejściem granicznym w Dorohusku, będą mogli się kierować na te mniejsze przejścia i tam próbować wjechać do Polski szybciej.
Zupełnie inna sytuacja jest na granicy z Białorusią. Przejście graniczne w Koroszczynie przez długi czas było jedynym drogowym, towarowym przejściem łączącym Polskę z tym krajem. Od wznowienia ruchu w Kuźnicy i Bobrownikach widać wyraźnie, że ten terminal został już odciążony.
Już od dłuższego czasu odprawy odbywają się na bieżąco, czyli po stronie polskiej żadne samochody nie oczekują na wyjazd, na wyjazd z Polski. To się odbywa na bieżąco. Można powiedzieć, że nawet wykonujemy odprawy poniżej naszych możliwości, no bo samochody po prostu nie dojeżdżają do tych, do tego przejścia granicznego.
Znacznie zmniejszyła się kolejka samochodów osobowych oczekujących na odprawę w Terespolu z dwunastu do pięciu godzin. Ruch osobowy w Zosinie i Hrebennem odbywa się praktycznie na bieżąco.
To jest Panorama Lubelska. Spójrzmy, co jeszcze w programie. Choinkowe last minute. Jedyne takie muzeum w kraju, Muzeum Badań Polarnych w Puławach. Święta to czas spotkań i odwiedzin. Policja apeluje do kierowców, żeby podczas świątecznych wyjazdów zachowali rozsądek i przestrzegali przepisów. Na co zwracać szczególną uwagę, o tym Marcin Otto i jego gość.
Dzisiaj przed południem na drogach województwa lubelskiego nie było wzmożonego ruchu. Nie było też niebezpiecznych zdarzeń, a to ważne, no bo wczoraj wieczorem spadł śnieg, temperatura spadła poniżej zera, miejscami naprawdę było ślisko. Mimo że warunki na drogach teraz są dobre, trzeba uważać. A dlaczego trzeba uważać? To pytanie kieruję już do młodszej aspirant Beaty Kieliszek z Komendy Wojewódzkiej Policji w Lublinie. Dzień dobry. Proszę powiedzieć, na co uważać w tym okresie świątecznym w trasie.
Okres świąteczno-noworoczny to czas wytchnienia, jednak dla policjantów jest to czas wzmożonej pracy. Na naszych drogach możemy spotkać większą ilość patroli Wydziału Ruchu Drogowego. Policjanci podczas swojej służby będą kontrolować prędkość, będą sprawdzać stan trzeźwości kierujących, sposób przewożenia pasażerów czy stan techniczny pojazdów. Pamiętajmy, że o swoje bezpieczeństwo w dużej mierze możemy zadbać sami. Przygotujmy się do wyjazdu, odpocznijmy, zaplanujmy postoje. Przede wszystkim nie spożywajmy alkoholu. Pogoda jest zmienna, występują opady atmosferyczne, temperatura spada poniżej zera. W przypadku wystąpienia gołoledzi droga hamowania znacznie się wydłuża.
Zachowajmy szczególną ostrożność, zachowajmy odpowiednią i bezpieczną odległość od poprzedzającego nas pojazdu i dostosujmy prędkość jazdy do panujących warunków.
Właśnie na co uważać w trasie?
Kierowca jest odpowiedzialny nie tylko za siebie, a i za swoich pasażerów, ale także za innych uczestników ruchu drogowego. Kierowca powinien być maksymalnie skupiony na tym, co znajduje się na drodze. Nic nie powinno go rozpraszać, żaden telefon czy hałas w samochodzie. Pamiętajmy o tym, że bezpieczeństwo zależy od nas samych, także musimy się do tego odpowiednio przygotować i liczyć się z utrudnieniami na drodze z uwagi na to, że ruch w tym okresie jest wzmożony.
Ja dodam od siebie, że ten weekend świąteczny jest naprawdę długi, tak więc miejmy nadzieję, że te powroty ze, świąt, ze świątecznych wojaży, na przykład z gór, rozłożą się w czasie i ten ruch nie będzie się koncentrował tylko w wybrane godziny, w wybrane dni. Uważajmy na siebie, uważajmy na swoich bliskich, sprawmy, żeby te święta były spokojne i bezpieczne dla nas wszystkich.
Jest nieodłącznym symbolem świąt choinka, bo o niej mowa po prostu musi być. Dziś mimo dnia wolnego od handlu można ją było jeszcze kupić. Takie choinkowe last minute z niezłym skutkiem.
Targ pod zamkiem w Lublinie to miejsce, które od zawsze w grudniu staje się centrum choinkowym. W tym roku napotkało na drogowe przeszkody.
W poprzednią Wigilię był nieco większy ruch, ze względu na to, że działają tutaj remonty drogowe.
Czyli teraz mało kto przyjeżdża.
Czy mało kto przyjeżdża, nie powiedziałem, ale na pewno jest o wiele mniejszy zainteresowanie tutaj choinką poprzez te remonty.
Remonty, choć uciążliwe, nie odstraszyły wszystkich. Choinka last minute to dla jednych sprawa losowa,
Tak się złożyło w tym roku, tak. Mieliśmy, mieliśmy już na, taką wybraną w jednym miejscu, się okazało, że, że nie ma jednak, także tu przyjechaliśmy dzisiaj.
dla innych tradycja.
Przygotowania świąteczne i potem choinkę, potem dłużej stoi, dłużej się można cieszyć. Nie wyjeżdżamy na święta, nie musimy się wcześniej nacieszyć, jak znajomi kupują wcześniej, żeby mieć przez kilka dni, bo potem wyjeżdżają i wracają, to tylko sprzątają igły. To my raczej mamy tak, że choinkę się yy, no, na ostatnią chwilę ubiera i jest na Wigilię, potem jest przez święta i stoi u nas do Trzech Króli to spokojnie, a później i dłużej chyba.
Jest w tym wszystkim jeszcze jeden aspekt ekonomiczny. Dzisiaj o ile procent taniej niż na przykład dwa tygodnie temu?
No za dwadzieścia procent taniej.
Udało się zejść z ceny?
Tak, dostałem rabat, dziękuję. Fajnie było i y, jestem zadowolony i z wyboru, bo w sumie fajna choinka, takiej szukałem, nie za szerokiej, dość wysokiej. No jest idealnie.
Idealnie byłoby jeszcze podlewać drzewko regularnie. Dzięki temu świeżo ścięte jodły czy świerki mogą nam towarzyszyć aż do Gromnicznej.
To jedyne takie muzeum w Polsce, Muzeum Badań Polarnych w Puławach. Kolejny rok działania to wzmożony czas powiększania zbiorów i tworzenia kolejnych wystaw. Muzeum jest też miejscem, w którym możemy się dowiedzieć, jak polarnicy spędzają święta.
To jedna z najnowszych wystaw stałych w Muzeum Polarnictwa w Puławach, ukazująca stare urządzenia do kartowania map oraz pracę polarników w terenie. Placówka na bieżąco uzupełnia swoje zbiory. Za jej pracownikami intensywny rok, w czasie którego wiele się działo.
Też ten rok upłynął nam pod znakiem różnych spotkań, konferencji naukowych i mieliśmy w listopadzie, na początku listopada było duża międzynarodowa, duże międzynarodowe sympozjum polarne tutaj u nas. Wzięło w nim udział około dwustu polarników z Polski, z zagranicy, z różnych ośrodków naukowych.
Część tych polarników obiecała, że przekaże niektóre ze swoich polarnych pamiątek muzeum. Tym samym placówka pozyska nowe eksponaty, a to ważne, bo w planach są kolejne ekspozycje stałe, jak i czasowe.
Przymierzamy się w tej chwili do kolejnych, do aranżacji kolejnych sal. Mamy przygotowaną już część na pierwszym piętrze. Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej wyprowadził się już pod koniec września, więc tamte sale będziemy aranżować już w roku następnym.
W muzeum możemy zobaczyć między innymi tę makietę Polskiej Stacji Antarktycznej imienia Henryka Arctowskiego. Nie jest ona jeszcze ukończona, trwa jej budowa. Co za tym idzie, w Antarktyce w te święta jest więcej polarników niż zwykle. Trzeba też pamiętać, że teraz tam trwa lato, a temperatury mogą sięgać nawet dziesięciu stopni Celsjusza. Inaczej z kolei jest na północy, w Arktyce.
Tam jest w tej chwili noc polarna, która trwa na Spitsbergenie, właśnie na stacji imienia Stanisława Siedleckiego. Ona trwa ponad sto dni. Także w tej chwili trudno tam mówić o gwiazdce, bo są właściwie gwiazdy, a takim urozmaiceniem może być zorza polarna, która właśnie się pojawia i może być obserwowana.
Muzeum Polarnictwa w Puławach w tym roku odwiedziło blisko dziesięć tysięcy osób. To o cztery tysiące więcej niż w zeszłym roku.
I to wszystko dziś. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę zdrowych, radosnych i spokojnych świąt. Do zobaczenia.